Bieganie jest coraz bardziej popularną formą rekreacji. Przekonali się o tym organizatorzy imprezy pod hasłem Leśna Piątka. W pierwszej edycji zawodów biegowych wystartowało ponad 200 osób.
Zawody zorganizowało stowarzyszenie SFX z Koszalina, które przygotowywało wcześniej m.in. Nocną Ściemę. Organizatorzy postanowili zainicjować nową akcję Leśną Piątkę. To zawody rozgrywane na trasie terenowej u podnóża Góry Chełmskiej.
Trasa poprowadzona jest oczywiście po lesie na dystansie 5 km, dobrze oznaczona, każdy kilometr zaznaczony też na tej trasie i wszystko się zamyka w pełnej pętli, czyli zaczynamy w tym samym miejscu, a z troszkę innej ścieżki wbiegamy z powrotem na metę.
Frekwencja przerosła oczekiwania organizatorów, choć impreza nie była mocno nagłośniona.
Przede wszystkim nasza strona internetowa, chyba biegnijmy.pl, która już skutkuje bardzo dużą docieralnością do uczestników tego rodzaju imprez. No i chyba jakiś marketing szeptany i pomiędzy sobą biegacze różnym osobom przekazują te kolejnym i dlatego tak dużo osób faktycznie trafia na nasze imprezy.
Najszybciej 5-kilometrową trasę pokonał reprezentant AZS-u AWF-u Warszawa Ireneusz Wesołowski. Jego czas to 18 minut i 44 sekundy.
Było trochę podbiegów. Nie były one specjalnie trudne, natomiast ze dwa były takie, które były dłuższe, więc rzeczywiście można się było tam zmęczyć. Ogólnie trasa bardzo fajna. Ja bardzo lubię biegać w lesie. Często trenuję też w lesie właśnie cross.
Kolejne miejsca na podium zajęli Mariusz Słomka z Lipki i Wojciech Zienkiewicz z Tychowa. Najlepsza wśród pań była z czasem 21 minut i 30 sekund Małgorzata Kotara-Pałka z Koszalina.
Biegłam z kolegami w sumie, z którymi biegam co tydzień i to oni mnie też zmotywowali.
Kolejna edycja Leśnej Piątki odbędzie się 12 września.